Słuchajcie, zapraszam. Teraz może Grzegorz, Grzegorz Możdżyński. No, to jest człowiek, który podejmował takie wyzwania różne yy, i w korporacjach, i był przedsiębiorcą, i znowu w korporacji. O, właśnie, to jest ta duma zawodowa. Zapraszam. No, a tytuł wypowiedzi jest: co mnie nie zabije, może mnie osłabić. No nie. Teraz będzie... <laughs> Teraz będzie pesymistyczny.
Nie. Dzień dobry, ja przepraszam za brak marynarki, ale byłem w swetrze yy, ładnym, ale gorąco, więc yy, ja jako człowiek, który niczego się nie boi, yy, przyjąłem zaproszenie <laughs> pani Iwony. Yy, niczego nie czytałem też w tym temacie, także i generalnie lubię parafrazować yy, w ogóle świat i od dziecka poddaję wątpliwości różne rzeczy i tak zwane prawdy mówione. W związku z tym od razu mi przyszło do, do głowy, yy, widząc to hasło, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni, to pomyślałem, no ale może mnie również osłabić. Więc yy, to prawda, że doświadczenie, że, że to, to, to powiedzenie jest takim odzwierciedleniem budowania doświadczenia, prawda, zbierania doświadczeń, czyli i takiego optymizmu, to znaczy idę na ura, albo mi się uda i mnie to wzmocni, albo polegnę, prawda, czyli takie stalinowskie podejście do, do życia. Wrzucić tam dwadzieścia milionów, ten, ten jeden przejdzie, prawda, i będą mocni. Tylko teraz pytanie, czy, czy zawsze nam się udaje i czy wszystkie te doświadczenia nas wzmacniają, czy przypadkiem nie... To wszystko zależy od kontekstu. Czy przypadkiem pewne doświadczenia nie osłabiają ludzi i nie tępią tego, tego, tego naszego, tej naszej wyobraźni, tej naszej chęci poznawania świata. I ja widzę dużo takich przykładów dookoła i dlatego też chciałem trochę sprowokować do myślenia o, o takiej prawdzie, o takim optymizmie na granicy naiwności, bo ja takim człowiekiem byłem, chyba jeszcze wciąż jestem, chociaż to zaczynam być realistą coraz bardziej na te moje dojrzałe lata. Ale ten mój optymizm i ten, może nie aż tak, co mnie zabije, co mnie wzmocni, ale ten taki będzie, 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 potem się okazuje, że trzeba potem kombinować i się i te doświadczenia trochę weryfikować. Ale chciałem powiedzieć o tym, że wydaje mi się też, co mnie nie, nie zabije, to mnie może osłabić. Jest takim moim powiedzeniem, które, które chcę podkreślić, jak ważny jest kontekst, w którym my zbieramy te doświadczenia, prawda? Bo nie każde doświadczenia same w sobie mogą być dla nas dobre, pozytywne. My musimy wiedzieć, jak z tego wyciągać wnioski. Musimy uczyć nasze dzieci, jak, jak się mają uczyć, prawda? Czy my, dlaczego niekoniecznie na własnych błędach, nie? Uczmy się na błędach innych, prawda? Nie musimy sami ryzykować zdrowiem, życiem i, i, i członkiem, mówiąc z angielska. Tak, risk your limb, jak to mówią po angielsku, yy, kończyną, żeby zdobywać doświadczenie, być mocniejszymi. Może się okazać potem, że ty, ten szereg niepowodzeń potem, jeśli nas ktoś nie pociągnie za habety, spowoduje, że zostaniemy tym takim szarakiem i tak dalej i ten potencjał nie, nie zostanie wyciągnięty. Więc to jest takie, to jest taka jedna myśl o, o kontekście, w którym my te, te, te doświadczenia powinniśmy zbierać i jak ważnym jest dla właśnie prezesów czy ludzi, którzy prowadzą organizację, jak ważnym jest tworzenie takiego kontekstu dla ludzi, żeby nie bali się tego, tych prób i, i, i tego, tego próbowania i, i, i popełniania błędów, ale też trzeba im mówić, żeby wyciągali z tego wnioski. Ja akurat obserwując Formułę jeden też mam, mam takie, takie kilka przykładów niezłych menedżerów, taki jeden bardzo kolorowy Flavio Briatore, Włoch, który kiedyś Benettona prowadził i Renault, mówił, on, on, on był bezlitosny w tym sensie, że jak ktoś popełniał głupi błąd, to tego człowieka się pozbywał od razu, bo mówi, że ktoś popełnił głupi błąd, głupi raz, no jest szansa, że i drugi raz go popełni, a ich nie stać na to, żeby na to tak ryzykować, więc tu, tak jak mówię, ten kontekst, w jakim my zbieramy doświadczenia i w jakim pozwalamy naszym pracownikom zbierać doświadczenie, jest bardzo ważny, tak żeby nie bali się ryzykować, ale żeby nie ryzykowali tak dla samej sztuki ryzyka, prawda? To jest jedno. A drugie to, drugi, drugi taki wątek to, to są w ogóle przysłowia jako takie, te prawdy ludowe, którymi my żyjemy, które po prostu mnie do, rozbra, rozbrajają. Jest taki profil na stronie, na, na fejsie, strona rozwalająca i tam jest po prostu strona rozwalająca. Tam są różne przykłady różnych fotek i tak dalej, ale to tak na marginesie. Niektóre przysłowia są tak po prostu już nieaktualne, a my, my Amerykanie zwłaszcza, żyjemy takimi, takie jest ulubione moje, które mi przyszło do głowy, if it ain't broke, don't fix it. Tak? Czyli jeżeli coś działa, to nie naprawiaj tego. No gdyby to było prawdą, to byśmy żyli w jaskiniach do dzisiaj, prawda? No bo przecież co, źle, źle nam tutaj jest, tutaj nie ma zwierząt, bezpiecznie, po co mamy wychodzić? No nie byłoby samochodów, nie byłoby, nie byłoby tych wariatów właśnie, to jest ten właśnie ta wiedza i wyobraźnia, prawda? Gdyby nie, nie, nie to, że ta wiedza niektórych tam spowalnia i trzyma u dołu, to, to, to byśmy siedzieli do, do dziś. Zresztą w tych anglosaskich społeczeństwach takie powiedzenia dosyć, dosyć mocno ich trzymają. Kilka lat temu mieliśmy przykład tego, konserwatyzmu ich w podejściu do, do, do życia, jakim tam jedna trzecia kraju padła chyba energetycznie. Się okazało, że od stu lat tego nikt nie remontował, no bo działa, nie?
Przysłowie, ale
Zgodnie z maksymą, tak? Jeżeli nie jest zepsute, to nie naprawię. Więc dlatego ja też przeglądałem tych, tych, tych różnych aforyzmów i, i powiedzonek y, trochę i jest cała masa jakichś takich mądrości ludowych, które, które już, już nawet mi się mieszają. Natomiast wydaje mi się, że dobrze jest czasem zakwestionować, czy, czy rzeczywiście rozumiemy, co ktoś chce, miał na myśli w tym przysłowie i czy to jest aktualne w dzisiejszych realiach Facebooka i, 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 i wirtualnej rzeczywistości i tego, jak my jesteśmy tak naprawdę przypięci do pięciu ekranów na raz i, i, i tyle. No ja kontakt z moimi dziećmi mam przez Facebooka na przykład czasami siedząc w drugim pokoju na przykład, prawda? Więc może się okazać, że dzisiejsze, że te prawdy, które my znamy jeszcze z naszych, z naszej młodości, niedawnej bardzo, już w ogóle są nieaktualne, prawda?
dla naszych dzieci na pewno.
Tak, i nawet dla naszych kontaktów z naszymi dziećmi, bo, bo może się okazać, że, że, że nasze prawdy, czy ten kontekst, który my chcemy im stworzyć, w ogóle nie istnieje, bo one na przykład nie oglądają telewizji, tylko oglądają inną treść, albo tę samą treść, ale na innych ekranach. I tak dalej, więc dlatego mówię, parafrazując to, co nas nie zabije, to może nas osłabić. To chciałem też zwrócić uwagę na to, żebyśmy nie, a my Polacy lubimy takie też przysłowia, żebyśmy nie brnęli w jakieś takie utarte prawdy tylko dlatego, że tak zawsze się robiło, albo tak jest, albo tak nam mówi tam Bóg, partia i ktoś tam jeszcze, prawda? I ja osobiście zawsze podważam ten, zadaję sobie takie jedno główne pytanie, a dlaczego tak, a nie inaczej i czy to na pewno jest słuszne, prawda? I, i, i czy, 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 czy ja nie ryzykuję tutaj zdrowiem, prawda, na przykład, czy to, czy ja się, czy się dzięki temu czegoś nauczę i, i przede wszystkim, czy można inaczej, lepiej, wygodniej, dlaczego tak, a nie, a, a nie, a nie w inny sposób. I to tylko tak tytułem pożywki dla naszych umysłów chciałem poruszyć.
O, brawo. Słuchajcie, ja też się zastanawiałam, skąd się wzięła ta rozmaitość tych yy, właśnie aforyzmów, zwłaszcza no, na Facebooku yy, czy coś tam, ale moja interpretacja była inna, to znaczy ja pomyślałam, że yy, mamy taką potrzebę yy, odszukania prostych rzeczy, prostych praw, takich podstawowych, takich elementarnych yy, i jakby idąca za tym taka chęć no, prostego wytłumaczenia sobie no, świata, który wydaje nam się skomplikowany.